Proszę pana, czy Park Konstytucji 3 Maja jest dobrze, jest zadbany?
Nie, nie uważam. Jest brukowany i to bardzo przeszkadza ogólnie dla osób zwiedzających. Na pewno bym nie przyjechał tutaj, gdybym tutaj nie mieszkał.
Tego zdania, że ogólnie plac jest bardzo ładny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, czy ścieżki rowerowe w Parku Konstytucji 3 Maja są zadbane i czy w ogóle są?
Według mnie nie ma tutaj ścieżek rowerowych, tylko po prostu kostka brukowa.
Czy ona jest w dobrym stanie?
Według mnie nie, bo jest dużo dziur i różnych kolei.
Co ja bym zmienił? A mogę coś zmienić?
Czy park jest dobrze zagospodarowany?
To znaczy, posiadamy tutaj tylko muszlę koncertową, na której nawet rzadko odbywają się koncerty.
Co byś zmieniła w Suwałkach?
Chciałabym, aby nasz prezydent Czesław Renkiewicz odbudował place zabaw dla dzieci.
Często jeździsz rowerem do szkoły?
Często.
A powiedz mi, jak wyglądają nasze ścieżki rowerowe?
Niestety są bardzo wyboiste i momentami bardzo łatwo wywrócić.
No, chciałabym, żeby na przykład pojawiły się takie miejsca jak psie parki.
Co to są psie parki?
No to jest miejsce, gdzie ludzie będą mogli przyjść ze swoimi psami i będą mogli spuścić się ze smyczy, żeby psy mogły się pobawić.
Czy masz może takie miejsce razem ze znajomymi, gdzie wspólnie po szkole możecie spędzić kilka godzin wspólnie?
W Suwałkach nie bardzo.
Wyobraź sobie, że na jeden dzień zostajesz prezydentem miasta Suwałk. Co byś zrobił dla naszej suwalskiej młodzieży?
Utworzył więcej dróg rowerowych.
Zrobiłabym więcej parków, zieleni, no, takiego miejsca, w którym moglibyśmy odpoczywać też przy drzewach, kwiatach, a nie tylko między blokami.
Jesteśmy przyszłością tego kraju. Jesteśmy przyszłością tego świata.